Wakacje marzeń, jest mnóstwo strachu i przymusowa kwarantanna dla 6000 pasażerów włoskiego wycieczkowca. Wszystko z powodu chińskiej pary, która wsiadła na pokład w sobotę, a kilkadziesiąt godzin później pojawiły się u niej typowe objawy zarażenia koronawirusem z Wuhan. Wśród pasażerów jest kilkudziesięciu Polaków.
Akurat my jechaliśmy autokarem z Polski, jesteśmy dużą grupą, która wyjechała z Poznania. Nas tutaj 80 osób. Na statku jakby oprócz komunikatu, że nie można zejść na ląd i że wszystkie wycieczki w dniu dzisiejszym organizowane przez armatora zostały odwołane, tak naprawdę życie toczy się normalnie. Ta rutyna statkowa tutaj przebiega normalnie.
Para, u której podejrzewa się zakażenie koronawirusem, przechodzi właśnie badania.
Na pokładzie było tych dwoje Chińczyków, mąż i żona. Syn powiedział mi, że nosili maski od 3 dni, ale nikomu nie przyszło do głowy, że mogą być zarażeni.
Córka jest w ciąży, dlatego jest tym wszystkim bardzo poruszona, czyta informacje w internecie i bardzo się martwi.
Strach przed wirusem wszędzie na świecie jest coraz większy. W Korei Południowej mieszkańcy jednego z